Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku 38 Polski Świat. Także wracamy na postać, która jest w Husarii. I czym dzisiaj się zajmiemy? Dzisiaj się zajmiemy pupilami, bo jest już czerwiec, czyli są dostępne pupile letnie. Jednego już sobie złapałem i też mam jajko drugiego, które właśnie mi w magiczny sposób znikło. Ale przejdziemy do tych pupili. Nie wiem, czy w taki sposób można je aktywować jakby. A nie, pokazało się tam, dobra, to zaraz to aktywujemy też. I zobaczmy jeszcze, jakie są inne pupile. Mam do znalezienia tak, letnie dni, mroczne bory, także dobrze, akurat za 17 minut jakoś jest noc w grze, także ostatnia szansa, żeby złapać dzisiaj. Dobra, to mroczne bory muszę pamiętać. Ze światła chyba złapałem właśnie gin tonic jest. Z ziemi udało mi się dzisiaj złapać, to jest mieczozęb. O, i mogę od razu po Nikoni nakarmić. Już prawie setny poziom, także niedługo będę zmieniał pupila. Nie pamiętam dokładnie na którego, sobie potem zobaczę rozpiskę, jaką mam i przejdę na innego pupila. Okej, a tego kiedy mogę? W poniedziałek. Dobra, poniedziałek już był, to go misnąłem akurat. I tutaj jeszcze co mamy? Poniedziałek za dnia. Tutaj chyba nie ma jakiegoś pupila z porami roku. To jest wiosna, jesień. A, to jest zima, ale lata. A, lato jest dopiero tutaj. Także tego jeszcze nie mam odblokowanego. W zasadzie mogę zrobić jedną walkę, ale to i tak będzie jeszcze jeden kolejny dopiero, także... Dobra, tego zrobiłem. A zobaczmy w sumie, czy kolejnego zrobiłem. On jest letni dzień Czarnolas. Jeszcze go nakarmię. No i zobaczymy, czy w ogóle mam do niego podjazd. 83 poziom na 42. No sporo uników. No tutaj niefajnie krytyki weszły. Także jeszcze jedno podejście może. Ale raczej jakoś go na siłę nie będę robił. Najwyżej go dropnę po prostu innego dnia. O, a nawet siadło. Także jak widać to jest losowe. Ale dobra. Czyli mamy do trafienia tak, Czarnolas i mroczne bory póki co. A z wody coś jeszcze jest? Zimowe dni. Tutaj nie, wtorkowa noc. Czwartkowa noc. W sobotę, jesień, lato. Ok, lato jest jeszcze dalej, także tutaj na pewno nie dojdę. Czyli póki co został Czarnolas i mroczne bory. Także przejdę już do karczmy, bo zostało 15 minut niecałe. O, i są moczary mary, nawet dwa razy. Jeszcze sobie tylko zdejmę naszyjnik, to jest 10% szansy na przedmioty chyba.
A nie chcę tych przedmiotów jakichś innych znajdywać niż tych jajek, także biorę sobie moczary mary. Może tą krótszą misję wezmę. Nie trafiłem, to były moczary. A, mroczne bory, dobra. Mój błąd. Ale mroczne bory już są w kolejnej misji, także też nie ma problemu. Jest już kolejny pupil z mroku. I pozostał nam do znalezienia z czarnolasu. Dobra, questik 7 minut. Będę je pomijał, żeby się wyrobić do tej 18. Jest czarnolas, także też fajnie się trafiło. I mamy te pupile zebrane, które chciałem, także spoko. Dobra, czompa jeszcze nakarmię. Tutaj też na jakiegoś pupila będę się niedługo przysiadał, ale jeszcze zobaczę. I z mroku dawno nie atakowałem, także też to będę musiał zrobić. Ale dobra, teraz możemy przejść do reszty rzeczy już ze spokojem. Dobra, aura 7 poziom, no akurat mam klejnot na szczęście, więc jego wrzucę. I mi zabraknie jeszcze 90 punktów, także akurat to jest na 3 klejnoty, tak myślę. Ale jeszcze zobaczę, co tam potrafię. Dobra, dalej gierka z hazardzistą. No może niech to drewno będzie, jak dwie kostki są. I mamy trzecią, 45 tysięcy drewna, fajnie. Dobra, dalej jakaś walka na arenie. I u zarządcy dostałem osiągnięcie w sumie dzisiaj, jak rano restartowałem, na 1 quintillion run. Więc wydaje mi się, że od tego poziomu są jakieś tam dodatkowe bonusy, w sensie lepsze runy.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Także już mogę jakieś wyższe procenty tutaj znajdywać. To ja mam 14%, jaki jest maksymalny akurat nie wiem, ale na pewno coś lepszego już mogę znaleźć. Dobra, jak widzicie mam potki strasznie słabe jak na maga, także będę musiał sobie coś poszukać.
Czego dusza potrzebuje?
Akurat hajsu mam pełno, bo zostało z eventu. Jakoś tam bardzo nie wydawałem. A też grzybów jest sporo, także jakiś potek sobie poszukam i spróbuję jakieś lochy, myślę, że zrobić. Dobra, do kowala jeszcze pójdę, bo 5 itemków do rozmontowania. Także bierzemy te najdroższe oczywiście. Rękawice do toalety mogę jeszcze dać w razie co. To wracam na postać. I dalej itemki 1100, 1000, 1200, dobra. Czyli to, to. A i tu jeszcze jest zwykły pierścień, dobra.
I jeszcze jeden itemek. To nie, bo to za mało daje tego metalu. Także niech będzie jeszcze... Dobra, tu już nic nie znajdę. Także roluję. I potka jest spoko. Szkoda, że nie na inteligencję albo na szczęście. Ale to zaraz jeszcze poszukam. To mogę kupić, to mogę kupić. I dalej reszta za grzyby itemków, także jeszcze raz losuję. I dalej nie ma potki na inteligencję, więc jest lipa. To maksymalnie jeszcze jednego grzyba wydam, bo też nie ma sensu przewalać tyle na szukanie tej potki. I tak sporo golda już na to idzie. No dobra, no nie trafiłem. Także ostatni roll. Tą potkę bym wziął, ale z tego co wiem będzie chyba za parę dni w kalendarzu, także myślę, że nie ma co. I tu już 5 rozmontowałem? Nie, jeszcze nie. 1100, 990. No najwięcej jest za to. Także niech będzie. A w kociołku co jest dzisiaj? Pasy. No pasów akurat tutaj nie mam kompletnie, bo szukałem w gabinecie magii po prostu. Mam sporo klejnotów ogólnie, ale nie mam już itemków do podmiany. Ale spoko, będą na później te klejnoty. Dobra, no ostatni raz jeszcze wykupię te itemy za golda i spróbuję coś tam znaleźć. Potka na siłę, no nie, na siłę to mnie nie interesuje. No i tyle, dobra. Także to sobie posprzedaję, bo te itemki mam akurat lepsze na postaciach. Jeszcze się upewnię. 294, no to tak, to póki co mam lepsze. Także nic z tego nie kupuję. Postacie wszystkie na 237 poziomie, także ulepszać nie muszę. Ale za to mogę sobie ulepszyć trochę broń u kowala. I jakieś inne itemki, co tu mam. To jest teraz ulepszone, to mogę drugi. I też jakieś tam dodatkowe cechy są. I myślę, że może sobie podmienię najgorszy klejnot. Zaraz zobaczymy, jaki to będzie. Tutaj 310. Pierścień mam słaby w ogóle z tego co widzę, także przydało się jakiś nowy znaleźć. 340. Okej, na pasie mam 450. Pas mam najgorszy itemek z tego co widzę. Także wymienię chyba sobie na pierścieniu, bo pierścień jest większa szansa, że jeszcze będę miał chwilę dłużej, a pas pewnie niedługo wymienię. Akurat to nic nie ma chyba. No ten 500 jakby miał inteligencję to spoko, ale ten jest jeszcze bez runy żadnej, także też dodatkowy minus.
No nie wiem, no może poszukam chwilę. 499, ok, to ten będzie lepszy. Pewnie on był chyba od początku, nawet go nie zauważyłem. Teraz nie jestem pewny. Także ja go sobie wymienię i założę kolejny klejnot na inteligencję, może ten słabszy. Pomyślę, że broń może jakąś też trafię niedługo. 2% PD za zadanie, także spoczko. No i ten pas mogę do kociołka. Trochę golda się zwróci. I sobie... Ok, wszystkie czary już mam. Akurat... A nie, dobra, teraz pas wymieniałem, więc jest wszystko ok. Pomyślałem, że nie mam jakiegoś tam czaru. Ale wszystkie miałem, także ok. No i dobra, sobie dokończę już tą awanturniczość. Dwie misje dosłownie. Także biorę kolejną. I co nam pozostało? Ok, jeszcze jakaś walka o pupili. 114 ogień. Ok, najwyższy poziom mam na ziemi. Także spróbuję ziemią, może akurat. Aha, za 6 minut. Dobrze, dobrze, nic się nie dzieje. I dalej, dalej. Jakieś lochy bym chciał zrobić jeszcze. Chociaż jest lipa, że nie ma tych potek, także za dużo nie zrobię. To bym spróbował chyba tornado po prostu. Chociaż ostatnio nawet tornado nie wyszło, także bez tych potek jest lipa. Myślę, że bardziej te lochy ruszę, jak trafię właśnie te potki. No nawet tornada nie mogę ruszyć aktualnie. Także za dużo nie zrobię. Portal 23% zostało. Także pomału do przodu idzie. W twierdzy no full surowców przez te eventy się uzbierało. Aktualnie twierdza idzie na 14, potem kwatery i tak standardowo już. A tak już robiłem tutaj. Maksymalny poziom mam 220. No, także to też idzie do przodu. No i tyle, wszystko porobione. Te nowe pupile będę tam dalej odblokowywał. I muszę pamiętać, żeby właśnie tym siorbem sobie zrobić ataki. A w sumie zróbmy jeden atak. Grzybów jest całkiem sporo, teraz w miarę fajnie lecą. Dzięki temu zaklęciu od czarownicy. Także bez problemu w sumie tutaj robię nawet. Mam kolejnego do odblokowania, jesienne dni zmurszały las. Dobra, no jeszcze jednego spróbujmy. Też poszedł. I on jest poniedziałkowa noc. Także w poniedziałek mam dwa pupile chyba. Z ziemi i z mroku. To muszę pamiętać. Jakieś przypomnienie sobie zrobić i ich poszukam. Te pupile fajnie zwiększają te statystyki, także na pewno warto je zbierać. Tutaj mam 420 na przykład bonus od pupili do wytrzymałości, a tutaj 487. No i zrobiła się ostatnia awanturniczość. Jakaś zbroja poleciała, oczywiście niepotrzebna.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa.
No i tak to wygląda. Klejnot dam sobie na lewo.
Witam.
I dobra, także w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.